Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie i pozdrawiamy z rana, z Gdyni. Jesteśmy w gdyńskiej Rivierze, to jest salon SunLoox i tutaj dzisiaj kolejne miłe, bardzo sympatyczne doznania z pewnością dla tych, którzy poddadzą się metamorfozie. Kto z nas będzie obserwował tych wszystkich szczęśliwców? Ja przede wszystkim z bliska będę miał tę przyjemność oglądać tych, którzy przyjdą do salonu w Gdyni, którzy powiedzą: takich okularów oczekuję, takie chciałbym, chciałabym założyć i wtedy Angelika Pagnelli albo doradcy, którzy znajdują się tutaj w salonie, poradzą, doradzą, co zrobić, aby te okulary dały ogromną radość, aby sprawiły, że ten, kto je założy, był naprawdę szczęśliwy. Dzisiaj dużo porad, dzisiaj dużo rozmów z doradcami, z ekspertami, ale dzisiaj też oczywiście okazja do tego, żeby po 15 znowu popływać na łódce SunLoox. To jest łódka regatowa, która przez ostatnie 2 dni była miejscem też akcji naszego eventu. Spotykaliśmy się z różnymi osobami, opowiadaliśmy, pływając po Zatoce Gdańskiej, o okularach. Dzisiaj też będzie taka okazja, żeby spotkać się z kapitanem, żeby spotkać się z załogą i żeby popływać, bo słońce jak na razie gdzieś tam ukrywa się za chmurami, ale mam nadzieję, że dzisiaj będzie kolejny piękny dzień w Gdyni przy okazji Gdynia Sailing Days. To wielkie święto żeglarstwa i wielkie święto tych, którzy kochają piękne okulary, ekskluzywne marki dostępne w SunLoox. Dzisiaj będziemy eksponować, będziemy o nich opowiadać. Będziemy też łączyć się z innymi miejscami w kraju. Zajrzymy na chwilę do Poznania, do Starego Browaru i opowiemy o tamtejszym salonie, ale zanim to nastąpi, schodzimy jeszcze raz na wodę i wspomnienie wczorajszego dnia i wspomnienie także tych chwil, kiedy żeglowaliśmy, a muszę wam powiedzieć, że to było dla mnie osobiście ogromne przeżycie, bo po prostu zostałem na chwilę sternikiem jachtu SunLoox.
SunLoox jest jedną z najszybszych łódek regatowych w naszym kraju. Bierze udział w regatach tutaj rozgrywanych na Zatoce Gdańskiej. Załoga pod dyrekcją, pod władzą Zbyszka Skoczylasa odnosi naprawdę bardzo duże sukcesy. To jest łódka regatowa, która waży 5 ton przy długości ponad 12 metrów, potrafi osiągać prędkość powyżej 20 węzłów. Oczywiście takich nie rozwijaliśmy podczas naszych takich przyjemnych rejsów, ale to jest naprawdę prędkość, która robi wrażenie. Mam nadzieję, że dzisiaj kolejne takie doznania, kiedy poczujemy wiatr we włosach, kiedy poczujemy te cudowne żeglarskie emocje. W ogóle te emocje można tutaj odczuwać, bo w Gdyni, w Marinie, tam gdzie jest park jacht, tam dużo jednostek pływających, tych nowoczesnych, tych, które pływają pod żaglami, ale tych, które są napędzane również silnikami, także takie łodzie motorowe bardzo ekskluzywne, bardzo piękne można oglądać podczas Gdynia Sailing Days, podczas Polboat Festival. To jest tak jak z okularami. Są piękne rzeczy, które warto mieć, które po prostu dają i dużą radość, i satysfakcję, ale też przede wszystkim jakość. To jakość jest bardzo ważna, bo ona zapewnia również komfort naszemu samopoczuciu, takie to, co istotne oczywiście dla nas przede wszystkim, ale przede wszystkim też dba o nasz wzrok. Tak więc myślę, że z tą teorią zgodzi się Roman Pożwald, który jest w tej chwili w Poznaniu. Romku, witam Cię i pozdrawiam serdecznie z Gdyni. Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy serdecznie z Poznania, ze Starego Browaru.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy Poznań. Jaka pogoda w Poznaniu? U nas słońce ryje się momentami za chmurami, ale mam nadzieję, że nie przeszkodzi to, aby dzisiaj po południu popływać i aby rzeczywiście jeszcze tej żeglarskiej przygody z SunLoox doznać, zaznać. Jaka pogoda u Was?
W Poznaniu zawsze świeci słońce, więc idealna.
Skoro w Poznaniu świeci słońce, to znaczy, że w Poznaniu trzeba nosić dobre okulary przeciwsłoneczne. Romku, witając Cię, chciałbym, żebyś na początku opowiedział dokładnie, gdzie znajduje się Wasz salon, gdzie można Was znaleźć, gdzie szukać dobrych, markowych, ekskluzywnych okularów.
A więc nasz salon od wielu lat mieści się w Starym Browarze, czyli w samym centrum Poznania. To jest wielkopolska stolica mody tak naprawdę. Stary Browar zrzesza największe, najbardziej znane marki świata. Jesteśmy na poziomie zero w starej zabytkowej części, więc zapraszamy serdecznie, bardzo łatwo do nas trafić.
Pięknie to określiłeś. Wielkopolska stolica mody, Poznań, Stary Browar, czyli to miejsce, gdzie warto być, gdzie trzeba być, jeśli chce się być modnym, jeśli chce nosić się dobre, markowe okulary. Doradź proszę, jakie to mają być okulary w przypadku mężczyzn. Ja wczoraj, rozmawiając z Gabrysią z warszawskiego salonu z Blue City, dostałem kilka wskazówek, które przełożyły się na wybór taki spontaniczny okularów, które, powiem Ci szczerze, bez przymiarki naprawdę trafiły w mój gust. Założyłem i stwierdziłem, tak, to jest to. A ty masz więcej czasu, wy macie więcej czasu na to, żeby porozmawiać z klientami, żeby porozmawiać z tymi, którzy chcą okulary u was kupić. Jak to się odbywa?
A więc jeśli chodzi o klientów w Starym Browarze, są to tak naprawdę pasjonaci mody. Tutaj nie kończy się tylko na jednej parze. Nasi klienci tak naprawdę mają 4-5 par na cały sezon letni, więc każda para tak naprawdę jest inna. Zwracamy tutaj uwagę na bieżące trendy, na modę, jak i na preferencje klienta. Nasz klient musi dobrze czuć się w okularach. Okulary mają go ubierać, a nie przebierać. To jest taka nasza dewiza.
To jest dewiza, która jest bardzo ważna i to jest dewiza, którą można rzeczywiście przełożyć, tak jak powiedziałeś, na kilka par okularów. Przychodzi ktoś, kto chce kupić okulary, a okazuje się, że wychodzi z kilkoma parami, dlatego że ma okulary do pracy, okulary na wieczorne spotkania, okulary na spacer i okulary na inne okazje chociażby.
Dokładnie, przygotowałem dzisiaj nawet kilka propozycji, co prawda przeciwsłonecznych, ale też te propozycje będą nadawały się na inne okazje, na bardzo różne okazje. Może zaczniemy prezentację od bardzo klasycznej, casualowej propozycji. Założę na siebie te okulary, żebyście mieli też lepszy pogląd na to, o czym mówię. I mamy tutaj klasyczny kształt awiatora. Piękne, delikatne złoto i co jest ważne, złoto jest tutaj w szampańskim odcieniu. Odcień złota jest bardzo istotny w kolekcji męskiej. Mamy szylkretowy zausznik, czyli zausznik wprowadza ten model w taką klasykę ponadczasową. Model zdecydowanie casualowy, tak jak już wcześniej wspomniałem, na luźniejsze wyjścia, do luźniejszych stylizacji.
Czyli złoto, ten kolor jest bardzo istotny w przypadku męskiej stylizacji, w przypadku wyboru okularów dla mężczyzny. To był jeden model, pierwszy, który zaprezentowałeś, czekamy na kolejne.
Dobrze, tym razem pójdziemy w kierunku totalnej klasyki. Kolejna propozycja jest to model z najnowszej kolekcji Gucci. Model nieco większy, bardzo, bardzo klasyczny. Jest to propozycja na lata, która sprawdzi się do bardziej wyjściowych, oficjalnych stylizacji, czyli do garnituru, do koszuli. Model jak najbardziej całoroczny, do wykorzystania przez cały rok.
Model do wykorzystania przez cały rok. Powiedziałeś, że to jest większy, są to większe oprawki, większe okulary. Czy można nazwać je, skoro do wykorzystania przez cały rok, absolutnie klasykami?
Oczywiście, jeśli chodzi o kolekcję męską, bazą tej całej kolekcji jest klasyka. Są delikatne akcenty stylu retro, ale to już w kolekcji opraw korekcyjnych. Jest powrót do lat 70., pojawiają się z powrotem transparenty, bardziej widoczne, masywniejsze okulary. Także klasyka ponad wszystko.
Wobec tego to jest rzecz, o której musimy pamiętać. To jest ta bardzo istotna reguła, która obowiązuje w tym roku. Jeśli chodzi o powrót do lat 70., do tych klimatów z pięknego okresu dzieci kwiatów i tak dalej, i tak dalej. Kolory, barwy, piękny okres w historii również muzyki. To czy nas zaskoczysz kolejnym modelem, czy nas zaskoczysz kolejnymi okularami? Zobaczmy, co masz i co przygotowałeś.
Tym razem model bardziej szalony. Mamy tutaj dosyć szeroki, taki troszeczkę futurystyczny zausznik. Model bardziej maskujący, nieco większy. Warto tutaj zwrócić uwagę na soczewkę. Soczewka w tym modelu jest delikatnie wycieniowana. Także tak jak widzicie, dół jest tutaj jaśniejszy, więc dzięki temu fantastycznie sprawdzą się w pomieszczeniach. Także wchodząc z zewnątrz do zamkniętego pomieszczenia, tak naprawdę okularów nie musimy zdejmować.
I przyznam szczerze, ja tego doświadczyłem wczoraj na plaży. Dostałem taki model okularów, który rzeczywiście może też ma wycieniowaną soczewkę, bo w momencie, kiedy zachodziło słońce, mam wrażenie, kolor widzenia, tak to bym określił, nie zmieniał się. A więc to jest rzeczywiście bardzo ważne, co daje absolutny komfort widzenia. Romanie, czekamy na kolejną propozycję.
Kolejna moja propozycja to jest powrót do lat 70., czyli model w stylu retro. Mamy tutaj bardziej obszerną oprawkę. Tak jak widzicie, jest nieco większa, wyrazista. Soczewka jest w zabarwieniu kosmetycznym, czyli ma delikatne zabarwienie, więc tak naprawdę sprawdza się i w pomieszczeniach, i na zewnątrz.
Co decyduje przede wszystkim, Romku, o tym, że wybieracie określony kształt, określony model, określoną markę w przypadku waszych klientów? Długa rozmowa, poznajecie osobę, sprawdzacie, czego oczekuje, pytacie, jakie są wyobrażenia, oczekiwania, a często tak naprawdę po korekcie tego wszystkiego i po sprawdzeniu też parametrów wzroku może się okazać, że te modele, które zaproponujecie, są zupełnie inne, ale zadowalające od tych oczekiwanych.
Nasz salon bazuje zdecydowanie na stałych klientach, także mamy już pewną historię. Wiemy, czego dany klient oczekuje, co ma już w swojej szafie, więc ta kolekcja jest po prostu uzupełniana. Jeśli trafia do nas osoba nowa, osoba, która jest u nas po raz pierwszy, robimy pełną analizę potrzeb, czyli sprawdzamy kształt twarzy, robimy analizę kolorystyczną, na którą reagują bardzo, bardzo pozytywnie. Poznajemy jego potrzeby, w jakich sytuacjach korzysta z okularów, jakie sporty uprawia, bo to wszystko wpływa na potrzeby naszego klienta.
Skoro poznaliście już klienta, skoro klient do Was wraca, co jest bardzo istotne, i poszerza swoją kolekcję, wzbogaca ją o kolejne modele, no to wobec tego czekamy na kolejny model, który może się znaleźć w kolekcji kolejnego klienta. Co proponujesz tym razem?
Tym razem pokażę model z kolekcji Toma Forda. Jest to taki totalny hit, taki must have tej kolekcji. I mamy tutaj transparent, delikatnie zabarwiony na taki oliwkowy kolor. Soczewka jest też bardzo dobrze dopasowana do tego modelu, ponieważ ma półlustrzaną soczewkę, także genialnie wpasowała się w ten styl. Model z prostą górą, z szerszym zausznikiem. Nie jest to totalna klasyka, ale na pewno jest to modowy produkt, który przykuje naszą uwagę.
Czyli każdy mężczyzna, który chce być elegancki, który chce być stylowy, który chce być modny, rozumiem, taki model powinien posiadać w swojej kolekcji.
Zdecydowanie. Okulary są tak naprawdę wizytówką każdego mężczyzny. Tak jak kiedyś mówiło się, że wizytówką jest zegarek, zadbane dłonie, to teraz do tego dochodzą jeszcze okulary. Mężczyźni nie mają jednej pary, w której chodzą przez cały rok. Mężczyźni mają kilka par, które zmieniają pod względem stylizacji, okazji i tak naprawdę też nastroju.
Romku, ile macie tak w ogóle okularów, par okularów w swoim salonie? Tutaj w Gdyni dowiedziałem się, że jest 1500 sztuk. Oczywiście są też te, które zamawiane są i przyjeżdżają zgodnie z tymi wytycznymi, które zostaną zebrane, które zostaną uzgodnione podczas wizyty klienta w salonie. A ile u Was jest na stanie i ile spośród nich wybrałeś dzisiaj do prezentacji w sumie?
Na stanie mamy około 1200 sztuk okularów korekcyjnych i przeciwsłonecznych łącznie. Wybrałem dzisiaj 5 modeli przeciwsłonecznych, które wydają mi się najciekawsze i każdy z tych modeli prezentuje zupełnie inną historię, zupełnie inny styl.
Czyli poznaliśmy te najciekawsze według Ciebie, które zaprezentowałeś, które są teraz na topie, które trzeba mieć, jak w przypadku Toma Forda. Są to okulary, które nawiązują stylistyką, klimatem do lat 70., ale to jest absolutna klasyka, o czym mówiłeś i co podkreślałeś. Romku, zapraszacie do siebie tych, którzy chcą oczywiście dobrać właściwe okulary, te z korekcją również i Myślę, że to jest właściwe miejsce, gdzie każdy, kto chce być modny, się powinien pojawić. Dzisiaj rozumiem też oczywiście okazja, żeby jakąś metamorfozę też u Was przejść.
Oczywiście, taka okazja tak naprawdę jest codziennie. Codziennie nasi specjaliści przeprowadzają metamorfozy, czekamy na klientów chętnych do zmian. Naszą wizytówką są tak naprawdę nasi klienci. Także to, w jaki sposób dobierzemy im okulary, świadczy później o nas.
To jest piękne podsumowanie i oby Wasza marka cały czas była tą najwyższą, żebyście byli top of the top, bo tak jak powiedziałeś, zadowolenie i to, jak wyglądają wasi klienci, świadczy o Was. Trzymam kciuki, życzę, żeby rzeczywiście cały czas ta marka była na najwyższym poziomie, żeby salony ekskluzywne, które dzisiaj odwiedzamy, również były przykładem dla tych, którzy markowe rzeczy chcą mieć w swoim... Tak naprawdę, gdzie się trzyma, Romku, okulary w ogóle? Gdzie je trzymać? W etui, które znajduje się gdzieś w szafie, w biurku, czy na przykład są specjalne, tak na marginesie, jakieś specjalne pudełka, jakieś specjalne schowki do okularów, tak żeby one też oczywiście były dobrze zabezpieczone?
Oczywiście mamy etui na okulary, ale etui jest tak naprawdę używane dopiero przez klientów. Okulary, które są przechowywane przez nas, są magazynowane w specjalnych pojemnikach do tego przeznaczonych. Te pojemniki są zabezpieczone odpowiednim materiałem, tak aby produkt był bezpieczny i bez żadnej wady.
Romku, dziękuję Ci bardzo, pozdrawiamy z Gdyni. Jeszcze raz dziękuję za rozmowę. Przypomnę, Roman Pożwald to menadżer z salonu w Starym Browarze w Poznaniu. Tak jak Romek pięknie powiedział, w modowej stolicy Wielkopolski. Stary Browar to jest to miejsce, które trendy modowe wyznacza. Jeśli chodzi o optykę, o okulary, to przede wszystkim w SunLoox. Tam możecie znaleźć to, co jest ważne i co jest istotne w tym momencie i co trzeba nosić, aby być bardzo trendy. Dziękujemy, Romku, pozdrawiamy serdecznie i również dziękujemy za tę część dzisiejszego spotkania. To jest na razie wszystko, co dzisiaj chcieliśmy zaproponować przed południem. Po południu, po 15 słyszymy się, widzimy się z Gdyni, z Mariny. Tam kolejny etap naszego morskiej przygody z SunLoox. Popływamy troszeczkę, będziemy mieli kolejnych gości, będzie okazja, żeby też opowiedzieć o okularach przeciwsłonecznych, które można wykorzystać właśnie w tej turystyce morskiej, w żeglarskich przygodach, które tak naprawdę fascynują i o których można byłoby długo opowiadać. Zresztą Nasz kapitan Zbyszek Skoczylas to jest człowiek, który opływał kawał świata, ale pięknie opowiadać dzisiaj pewnie będzie o swoich przygodach regatowych, bo regaty to są emocje, to jest współpraca, to jest team, który współtworzony jest przez 10 załogantów, którzy znają siebie doskonale, którzy ufają sobie i którzy myślę, że tak samo ufają, tak jak klienci doradcom sobie nawzajem, żeby stworzyć coś markowego, coś dobrego, coś fantastycznego. Dziękujemy, pozdrawiamy, uśmiechamy się z Gdyni. Mamy nadzieję, że dzisiaj słońca w Gdyni nie zabraknie i mam nadzieję, że w pięknej pogodzie, w pięknym słońcu widzimy się po 15. Do zobaczenia.